Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj rozegramy sobie drafcika online. Zobaczycie, jak mi poszło, jakie również tam dostaliśmy nagrody. Osiągnęliśmy również niemały sukces w Division Rivals, musicie to zobaczyć. Do tego najważniejsze oczywiście, czyli otwieramy paczkę z kartą Hero 89 Max. Także no, musicie to zobaczyć koniecznie. Była tam fajna karta, również mamy inne ciekawe karty, których jeszcze Wam do tej pory nie pokazywałem, także serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście obejrzeli cały ten materiał. No i cóż, nie przedłużając, życzę Wam miłego oglądania. Dobra, słuchajcie, z takich ciekawszych rzeczy dzisiaj powiem Wam tak, wczoraj rozgrywałem mecze w Division Rivals, żeby dobić zwycięstwa do ulepszeń paczek, ponieważ nawet nie miałem kiedy tego zrobić. Cóż, udało się wbić trzecią ligę przypadkiem. Biłem ją na buście tak naprawdę. Rozegrałem 5 meczy, które były potrzebne do ulepszeń paczek i te 5 meczy pod rząd wygrałem na buściku. Wbiliśmy trzecią ligę z rangą pierwszą, więc mamy super paczki tak naprawdę. Odbierzemy je dzisiaj, nie będę ich otwierał na tym odcinku, już Wam zaraz wytłumaczę dlaczego. Oczywiście bierzemy sobie paczki niewymienne, ponieważ szykuje się za parę godzin już, bo za zaledwie 10 godzin będzie event Black Friday, więc będą jakieś fajne SBC na pewno, będą ciekawe karty, na pewno mają być najlepsze karty informów, także no może coś z tego poleci. Wybierzemy sobie te paczki. Zobaczcie, tutaj mamy paczkę rzadkich zawodników, dużą złotą paczkę piłkarzy premium i dużą złotą paczkę premium. W przypadku czwartej ligi, no te paczki były 4 chyba, albo 2, no i były słabe, <laughs> były bardzo słabe, więc jak zobaczyłem, jakie tutaj udało mi się wbić, no słuchajcie, to jest nie dość, że dwie paczki więcej, to jeszcze 4 z zawodnikami, tam nie miałem paczek z zawodnikami, więc no jak najbardziej na plus. Bierzemy sobie te niewymienne, bo tutaj co tu jest? Monety pewnie. Tak, monety i paczki wymienne. A nie, też niewymienne. Nie, no bierzemy niewymienne standardowo. Tak jest, mamy paczuchy, dodatkowe 6 paczek. Jak widzicie, buścik jeszcze został. Jest w trzeciej lidze z nami. Tak więc tutaj już na pewno podgonię, teraz będę się starał przejść do drugiej ligi. Musi nam się to udać, ponieważ no, w poprzednim sezonie dobiłem do trzeciej, ale do tej <laughs> drugiej już nie było kiedy, więc trzeba to będzie zrobić teraz koniecznie. Najpierw przejdźmy, pokażę Wam te paczki. Mamy 19 paczek, które zdążyłem odłożyć. Dzisiaj będzie jeszcze pewnie SBC. Ważne mecze, także będzie kolejne 5 paczek. Może jeszcze coś dodatkowego dadzą. Jeszcze nie zrobiłem SBC z wczoraj, także dodatkowe kilka paczek wejdzie. Mamy tego trochę. Jest dużo paczek, dwóch rzadkich piłkarzy 80+. Jest paczka Team of the Week 86+. No i najważniejsze, bohater Mistrzostw Świata maksymalnie 89. Dzisiaj to otworzymy. Na tym odcinku otworzymy tą paczkę, a reszta, jak widzicie sami, to wszystko będzie przygotowane na jutrzejszy odcinek, czyli na piątek, bo ten odcinek będę dodawał dzisiaj, nagrywam go rano dla Was. Jutro będziemy na pewno otwierać te paczki plus te, które jeszcze uda mi się zrobić. Otworzymy sobie bohatera Mistrzostw Świata, to na pewno.
Co do kolejnych zmian, pokażę Wam, co się zmieniło w składzie, moi drodzy. W składzie się troszeczkę pozmieniało. Trafiliśmy również Donovana. Tą kartę trafiłem w piku, jak pewnie widzieliście. Jeśli nie widzieliście, to serdecznie Was zapraszam na Instagrama i na Facebooka, na którym właśnie takie smaczki są dodawane, bo nie wszystko jest na materiałach. Jeśli chodzi o kartę Donovana, był to zupełny przypadek, słuchajcie. Miałem pika 83+, 1 z 3 za jakieś tam SBC. Chciałem otwierać paczki z Mistrzostw Świata, no bo ich nie zostawiam na odcinek, bo to są zwykłe czerwone karty, których i tak nikt nie ogląda, więc chciałem je pootwierać, żeby się pozbyć ich z tej puli tych moich paczek. No i musiałem otworzyć pika, bo nie dało się otworzyć innych paczek. Otworzyłem, zobaczcie sobie na Facebooku czy na Instagramie, kto był tam jeszcze dodatkowo, więc karta jest naprawdę świetna. Statystyki tej karty są niesamowite. Do tego, kochani, kupiłem Nuneza, z którym wiążę przyszłość. Czekam na jego upgrade i powiem Wam szczerze, że rozegrałem wczoraj te mecze w czwartej lidze, idąc do trzeciej. No i w naszym podstawowym składzie był Donovan. Na drugą połowę wchodził Nunes. No i oboje strzelali po 3-4 bramki, także powiem Wam szczerze, że nie wiem, kogo mam wybrać. Donovan jest niewymienny, za to Nuneza mamy wymiennego i teraz nawet jeśli on dostanie upgrade, chyba zostanie z nami Donovan i Nunes. <laughs> Powiem Wam szczerze, bo nie potrafię się zdecydować. Auba również jest wymienny, mógłbym go sprzedać za ponad 500k chyba. Jeszcze. Tak więc no nie wiem, co tutaj zrobić. Na razie zostawiam obu tych panów. Będziemy myśleć później, co tutaj, jak to rozwiązać. Zobaczymy, co trafimy w paczce Hero przede wszystkim, no bo to jest w obecnej chwili najistotniejsze. Jeśli tam poleci coś fajnego, no to tutaj będą jakieś ciekawe zmiany. Tak więc okej, przejdźmy sobie może do tej paczki Hero. No jest to istotna paczka dla mnie, ponieważ no już wcześniej trafiłem Cahilla. Widzieliście zresztą to. Cahill poszedł za 55 tysięcy, także no to nie były jakieś ogromne pieniądze. No tutaj w przypadku Donovana mamy ich 260 ponad K. Także no jest już sporo, jest sporo i kartą gra się naprawdę świetnie. No cóż, sprawdźmy, kogo tutaj możemy trafić. Najbardziej chyba z tego wszystkiego chciałbym sobie zagrać Smolarkiem, Turę albo Al-Owarianem. No nie wiem, powiem wam szczerze, że również mógłby być nawet w ostateczności po raz trzeci już Park Ji-sung, ale w wersji Mistrzostw Świata. To jest karta, którą chciałem już kupić wcześniej, więc gdybym go trafił, na pewno bym się nie obraził, bo zamieniłbym go z tą Hero, którego mam obecnie. No dobra, nie przedłużajmy, otwórzmy tą paczkę. Zobaczmy, kto tutaj w środku będzie. Proszę, dajcie coś grywalnego. Japonia. I mamy Nakatę. Czy to jest dobry traf? No do końca nie wiem. Nakata jest warty 160 tysięcy monet. To nie jest zły traf. I 4 na 4. Zobaczcie statystyki bez żadnej karty stylu gry. Mocne strzały wolne. Wcześniej dogrywa, rozgrywający. No dobra karta. SP, SPO, 175 cm wzrostu, ale ma 4 na 4. No nie jest to najgorzej. Naprawdę nie jest najgorzej. To jest bardzo ciekawy traf. Na pewno nim zagram. No cóż, nie mam wyjścia tak naprawdę. Jeśli chodzi o skład, no to Tchouaméni dostaje zaraz upgrade na 86.
Sterling na 88. No nie wiem jak w przypadku Araujo, ale Nunes również na 87, także tutaj będą duże, duże zmiany. To jest bardziej karta typowo ofensywna Nakata. My tutaj gramy dwoma tak naprawdę defensywnymi na środku pomocy. Czy chciałbym zmieniać Tchouaméniego albo Valverde? No Nakatę. Nakata na pewno zostanie i na pewno zagra. Na pewno zagra, gwarantuję Wam to. Zobaczymy, sprawdzimy sobie tą kartę, bo wygląda ciekawie. Tak więc zobaczymy, co będzie w tych paczkach wieczorem. Czy będą tutaj jakieś diametralne zmiany, czy zostanie to tak jak jest i będę myślał tylko nad tym, czy grać Donovanem, czy Nunezem. Kochani, zagrajmy sobie drafcika online. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie. I standardowo te formacje mi się trafiają takie średnie. Weźmy 4-3-3 z fałszywą dziewiątką. No i sprawdźmy, kogo my tutaj mamy. No tak. Dobra, bierzemy Zachę. Będziemy szli w angielską ligę. Chyba że po drodze trafi <laughs> coś lepszego. No tutaj nie mam wyjścia. Idziemy dalej. O Jezus. Dobra, może napastnika. No masakra. Dobra, trudno i to. Idziemy następny. I pewnie będę grał ze składem samych ikon. Oj, to jest przerażające. Dobra, weźmy jego, no cóż. <laughs> Nic tu nie pasuje do niczego. Makabra po prostu. Dobra, trudno. Ale porażka. Jedziemy tak czy nie? Tak, zagramy braćmi. Okej, Carvajal, ale hiszpańska znowu. Też w ogóle do niczego nie pasująca. No tak naprawdę albo Trippier, albo Traore. Dobra, weźmiemy Trippiera, bo to jednak liga angielska. Troszeczkę tam do zgrania podciągnie. No i bramkarz już w ogóle makabra. Kepa. Okej. Czyli już wiem, że bramkarza nie będę miał w ogóle w tym meczu. Czyli Onana. Co dalej? Jezu, ludzie, jak ja mam tym wygrać? Tutaj kogo nie wezmę, to i tak mi to nic nie da. Ja pierniczę. Kolejne. O proszę, już coś się zaczyna dziać. Bierzemy De Bruyne'a. Kolejny. Dobra, Kostić niech leży. Bergwijn. O proszę, Nkunku! No kurde, no. To jest sprawa zero-jedynkowa. Tylko teraz mam tam jakichś Francuzów, więc tutaj <laughs> proszę bardzo. Jest jakieś zgranie. Bez różnicy.
Okej, okej. Przydałby się jeszcze tak naprawdę środek pomocy. Ktoś by się przydał na środek pomocy. Ktokolwiek tak naprawdę. I wystarczy. I tym składzikiem będę mógł grać. No coś tam tym rozegramy. Szału nie będzie, ale... No ale jednak Keane. Garrincha. O Jezu, Ribery. Nie no, chyba weźmiemy... Jezus, Foden. Dlaczego to wszystko w jednej paczce? Tak, wezmę Garrincha, on wejdzie na skrzydło. I ostatnie. No niestety. Dobra, zobaczymy Leno. Garrincha na pewno wejdzie za Ito. I mamy zgranie. Super. No i przejdźmy do pierwszego meczu. Dobra, taktyka i wytyczne ustawione. Możemy rozegrać pierwsze spotkanie. No przegramy to przegramy. Ja już się do tego przyzwyczaiłem, powiem wam szczerze. Wy pewnie zresztą też, że moje drafty online nie wyglądają zbyt imponująco i kończą się zawsze w bardzo podobny sposób. No ale spróbujmy. Cóż kochani, mamy pierwszego przeciwnika.
Chce się grać.
I jest to Polak, FC Bankrut. Pozdrawiam cię, kolego, serdecznie. Kogo tutaj trafiłeś? No mamy jakąś szansę na wygranie tego spotkania. Jakąś minimalną. Chyba że teraz wejdą zmiany i to się wszystko zmieni.
Prostopadłe zagranie od Modricia.
No i 1-0. Przegrywamy i jeszcze weszły zmiany teraz. Najgorzej.
Sędzia puszcza grę. Pytanie teraz, czy uda się to wykorzystać. Szansa teraz na wyrównanie.
1-1. Kevin De Bruyne, asysta Nkunku. Wracamy z powrotem do remisu. Zaczynamy mecz praktycznie od nowa.
Kevin De Bruyne. Teraz poszedł.
I jest 2-1. Pięknie. Nkunku. No zobaczcie, pierwsze szybkie zwycięstwo w tym meczu, 2-1. Nie wiem, dlaczego kolega wyszedł. Dzięki ci, kolego, za meczyk. Trzeba było dogrywać, przecież to był wynik 2-1. To może mogłeś jeszcze wygrać. No cóż, wygrywamy pierwsze spotkanie bardzo dobrze. Zawsze to lepsze paczki. Dobra, mamy drugiego przeciwnika. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Obejrzymy wspólnie.
No, o Jezu, Pele. Kurde, Haaland, Di Natale. No trochę to krzyżuje plany, obrona wyglądała spoko. No, dopóki nie zobaczyłem ataku. Damy radę, damy radę, kochani. Nie takie mecze się wygrywało.
Uwaga, świetne prostopadłe podanie.
I 1-0, tak jest! 20 minuta tego meczu. Zaha, pięknie.
Dobra presja teraz, mają piłkę.
Ale brama, Nkunku, proszę państwa! Ale sobie uderzył. No coś pięknego.
Nkunku.
I mamy 3-0. Brameczka kolejna ląduje na naszym koncie. Co za bramka! 4-0.
Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę.
Czy uda się to wykorzystać? Tak jest, piękna bramka, piąta bramka już Nkunku. Cóż, wygrywamy to spotkanie 5-0. Świetnie nam poszło. No i przechodzimy dalej. Mamy trzeciego przeciwnika w drafcie. No zobaczymy, jak pójdzie. Zobaczymy, jak pójdzie. Marzenia są na awans do kolejnego spotkania, do czwartego, do finału. No zobaczymy.
Wyszedł sam na sam.
No i mamy 1-0. Wykorzystał sytuację, strzelił bramkę, jeszcze zrobił zmiany. Także już w ogóle nawet nie chcę myśleć, kto tu wejdzie.
Bliżej pola karnego. Dobra interwencja, ale zagrożenie.
Jezu, 2-0, no tracimy bramkę. Znowu.
Nie się czuje z piłką. Odważnie prowadzi atak.
Rzut karny. No to marzenia pękły jak bańka mydlana.
Specjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca.
No niestety, 3-0.
Garrincha.
I nie ma bramki kolejny raz. Mamy 3-1. Za późno już, żeby to odrobić. Tak jest. Przegrywamy 3-1. Trzecie spotkanie w drafcie. I tak zaszliśmy <laughs> nawet. Ciekawe, jakie będą za to nagrody. Sprawdźmy. Duża złota paczka premium i złota paczka premium. No spoko, spoko, fajne nagrody. Zawsze to coś. Tak, kochani, udało się uzbierać aż 22 paczki i będziemy je otwierać na jutrzejszym odcinku, czyli w sobotę. No i cóż, kochani, tak to wygląda w tym odcinku. Serdecznie Wam dziękuję za to, że oglądacie moje filmy, że jesteście. Pamiętajcie, żeby wbić na Facebooka, Instagrama. Tam też dodaję również ciekawe, fajne informacje z tego, co się dzieje na Mundialu, z tego, co się dzieje u mnie na kanale. Także serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście wbili i zostawili łapkę w górę. No i cóż, zachęcam Was do tego, żebyście wpadli również w sobotę, kiedy to będziemy otwierać paczki. Odcinek pojawi się o godzinie 15, także serdecznie Was do tego zachęcam. No i cóż, nie przedłużając, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!